Zapraszamy na film.
Przypadkowo zamieszana w spisek mający na celu morderstwo Nelsona Mandeli piękna kobieta wdaje się w niebezpieczny romans. Za chwilę w H B O Natasha Henstridge w thrillerze Ostatni Świadek.
Tysiąc lat czekałeś na mój powrót.
Przygotuj się
Zwołaj swoich ludzi i znajdź ich.
na spotkanie twarzą w twarz
Idzie po ciebie.
ze złem.
Jak chcesz mnie pokonać, skoro jesteś tylko człowiekiem?
Arnold Schwarzenegger i Gabriel Byrne. I stanie się koniec. Premiera w H B O w sobotę piątego maja. Przez dwadzieścia lat walczyła ze swoim upośledzeniem
Trzymaj się z dala od wody.
i swoją matką, ale teraz spotkała kogoś,
Przy Carly czuję, że jestem prawdziwym człowiekiem.
kto ją naprawdę rozumie.
Wątpię, żeby umiał zadbać o ciebie. Będziemy dbać o siebie nawzajem.
Czasami zwykłe życie może stać się niezwykłym osiągnięciem. Juliette Lewis i Diane Keaton w romantycznej komedii Gorsza siostra. Premiera w H B O w niedzielę dwudziestego maja. Szukasz czegoś wyjątkowego? Oczekujesz nieoczekiwanego? Pragniesz czegoś niezwykłego? Tylko w H B O przez cały miesiąc zobaczysz trzydzieści premier filmowych. trzydzieści premierowych seansów, których nie zobaczysz na innych kanałach. Poczuj się jak w prawdziwym kinie. H B O. Twoje domowe kino. Do czego jesteś zdolny, żeby zdobyć dziewczynę swoich marzeń? Ale ona już kogoś ma.
Spójrz na siebie. To nie twoja liga.
Nie ma gustu ani klasy. Ma za to jej ukochanego psa.
Ukradłeś jej psa? Powiedzmy, że go sobie pożyczyłem.
Komedia o człowieku, który z miłości jest gotów na wszystko. I zrobi wszystko. David Spade i Sophie Marceau. Zgubione i znalezione. Premiera w H B O w sobotę o dwudziestej. Numer jeden na listach przebojów na całym świecie. Jedna z największych gwiazd muzyki pop. Savage Garden. Tylko w H B O zobaczysz, jak grają na żywo. Zapraszamy na koncert, który odbył się w ich rodzinnym mieście, Brisbane w Australii. Savage Garden. Premiera w H B O we wtorek, pierwszego maja.
Życiem Tima rządziła jedna zasada. Zabawa bez końca. Do czasu, gdy trafił do szkoły
Bez palenia, picia i narkotyków.
kierującej się
Bez seksu.
zupełnie innymi zasadami.
Bez jaj. Bez przeklinania.
Prawa młodości. Premiera w H B O w niedzielę szóstego maja. Zapraszamy na film.